No to mamy ósmego grudnia. Tak, idziemy na bieg mikołajkowy na ulicę Cechową w Starym Fordonie. Część naszej grupy tam jest z przodu. Ciekawe, kto dzisiaj zwycięży. Ostatnio tutaj byliśmy dziesiątego listopada na biegu Niepodległości. I mamy za chwilę, proszę Państwa, rozpoczęcie biegu. Tutaj, tutaj ja, ja obsługuję telewizję Bydgoszcz, gimnazjum numer siedem, znane, znane postacie bydgoskiego świata sportu, bydgoskiego świata polityki oraz bardzo dużo dzieci. Także mamy udaną imprezę. Cechowa, Fordon, pan prezydent Sebastian Chmara, sponsor biegu, pan Abramczyk oraz olimpijczycy Bydgoszczy i nas niezastąpiony pan Marek, znany sędzia piłkarski i telewizja Bydgoszcz, telewizja, pan Krzysztof Wolsztyński, to są V I P naszego biegu. Pan dyrektor, proszę bardzo, to będzie w telewizji gimnazjum numer siedem.
Gimnazjum numer siedem?
Tak, na y, Siernieczku mamy swoją telewizję lokalną. Ja jestem operatorem. Pan Andrzej już zarządza tam, widzę, ruchem drogowym. I na tyle, połączymy się w następnym wejściu. Jeszcze cały czas przed biegiem. Napięcie rośnie.
Drodzy uczniowie!
No hej!
Już jeszcze mam więcej mówić. Słuchajcie, dziękuję wam bardzo przede wszystkim za to, że jesteście. Wierzę, że w przyszłym roku nie będę widział końca tego biegu. I z okazji przede wszystkim zbliżających się świąt i Nowego Roku życzę wam, żeby się spełniły wasze wszystkie marzenia, bo pewnie każdy nas, z nas takie ma. I nie będę więcej gadał, bo jest zimno, więc za moment zaczynamy.
Jedno marzenie mamy tu wspólne. Tartan na ulicy Sielskiej na Zawiszy, tak?
Jest!
Chcemy tartanu!
Brawo!
I mamy małą rozgrzewkę.
Gdzie jest telewizja?
To jest telewizja szkolna.
A bieg mamy ten dzięki sponsorowi, panu Abramczykowi. W roli głównej witamy serdecznie. I połączymy się za chwilę. I mamy telewizję. Oddział bydgoski.
Uwaga, dobrze! Słuchajcie! Uwaga! Zapraszam głównego sponsora, mistrza świata o odliczenie od dziesięciu i biegniemy. Pamiętajcie, do żółtego.
O, matko!
Się nie ścigamy, Jezu!
Nie ścigamy się. Nie ścigamy się. Adam! Adam! Idź, idź tam do żółtych palików, tam ci Nikole, Nikole oddam. Ja, ja, ja będę biegł, dobra? Idź do żółtych palików.
Dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Jedziemy!
Pomalutku.
I poszli.